Cześć, halo, siemano. Na tysiąc subów rozdaję tego oto U S P, żeby wziąć udział, trzeba zostawić łapkę w górę, napisać komentarz oraz być subskrybentem tego kanału. No i oczywiście mieć swój trading w opisie na swoim kanale. Zapraszam. A dzisiaj sobie pogadamy, w jakiej sytuacji znajdujemy się, jeżeli chodzi o naklejki i jaka będzie, jaka może być najbliższa przyszłość. Ceny tym razem będę spra-, sprawdzał na Buffie, ponieważ na Steamie ceny pospadały, na Buffie się trzymają w miarę ok. Więc się będziemy dzisiaj odnosić do tego. Więc najpierw sobie zobaczymy kilka drużyn, których nie ma teraz na Majorze i jak się zachowują ich naklejki. Więc jak sobie zobaczymy takie nine Z, z ostatniego miesiąca cena spadła no naprawdę dosyć mało, nie, no jakieś tam dziesięć procent. Cena się dosyć trzyma, być może ze względu też na potencjał tej naklejki, bo potencjał jest naprawdę fajny. Jeżeli zobaczymy sobie glitter, to cena praktycznie w ogóle się nie zmieniła. Chociaż nie, tu jednak widzę, że było drożej. No ale ostatnie tutaj, no załóżmy piątego marca cena jest praktycznie w miejscu, a piątego marca jeszcze nie mieliśmy Majora, bo dopiero go, e, info o naklejkach mamy gdzieś chyba od czternastego, więc tutaj wygląda to całkiem fajnie. Jeżeli chodzi o Tylo, Tylo to prak-, praktycznie stoi w miejscu, jak miało ten spadek przed, e, tymi likami naklejek po sto sześćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt cztery, teraz mamy około sto sześćdziesiąt, więc Tylo sobie stoi w miejscu. Ogólnie można by na przykład sobie pomyśleć, czy właśnie takie naklejki drużyn, których nie ma, to nie jest jakaś dobra opcja na zarobek lub przynajmniej na utrzymanie wartości w najbliższym okresie. Na przykład taki Glitter Forze Esports. No oprócz tego, że miał swój taki wysoki pik całkiem niedawno, no to cena trzyma się praktycznie też w miejscu. Następnie trochę starsza naklejka Copenhagen Flames z Antwerpu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak widzimy, ona nawet sobie też całkiem dobrze radzi. Kopenhagi już nie zobaczymy tej naklejki. Być może dlatego właśnie jest też taka sytuacja, bo ona nawet trochę nawet podrożała ostatnimi czasy. A teraz sobie zobaczymy takie drużyny, które są. Zaczniemy od Imperiala, który się po prostu zesrał dosyć kosmicznie z stu trzydziestu trzech na dziewięćdziesiąt dwa. No nie powiem, żeby mnie to cieszyło, bo ja sam kupowałem te naklejki po sto pięćdziesiąt chyba. <laughs> Z tam kilka sztuk. Mieli takie R M R-y, jakie mieli, dostali najłatwiejsze drużyny, no i się dostali na tego Majora, no i się zepsuło. No ale pociesza mnie to, że ten, ta holograficzna z Kopenhagi, no według mnie jest po prostu okropna. Ta jest dużo lepsza. Więc taki jest plusik, może to jeszcze odbije. Apex. Apex też po prostu zleciał na łeb na szyję, jeżeli chodzi o glitter. Z dwóch piętnastu na jeden sześćdziesiąt. Zobaczymy sobie, jak, jak holo wygląda, bo holo mi, mi się bardziej, dużo bardziej mi się podoba z, z Paryża. Zobaczymy, jak ono. No holo spadło trochę mniej, ale jednak nadal spadło jakieś dwadzieścia procent. Mouse w glitterze na pewno sporo spadł, bo ten z Kopenhagi jest praktycznie taki sam. trzy dwadzieścia było nawet, no, około trzech, to jest dwa czterdzieści. Zobaczmy sobie holograficzną. Holograficzna trochę, trochę lepiej się trzyma, o dziesięć procent spadła, więc to jeszcze nie tak źle. Jeżeli sobie sprawdzimy na przykład jeszcze takie kapsułki, tutaj Mniej więcej wszystkie wyglądają dosyć podobnie. No to one sobie spadły też o jakieś dwadzieścia procent. Ale chcę wam pokazać jeszcze jedną kapsułkę. Ogólnie te wszystkie pospadały, oprócz Antwerpu Autografy Contendersów. Ona się trzyma naprawdę dobrze, nawet miała jakieś wzrosty kilka dni temu. Podejrzewam dlatego, że Roxik bardzo ładnie trzyma swoją cenę. On praktycznie nie tanieje, a czasami nawet i drożeje. Zobaczymy, waha się od sześciuset pięćdziesięciu nawet, do oś-, nawet po osiemset chodził. Właściwie to się sprzedawał po osiemset, więc no naprawdę fajnie. Ta właśnie naklejeczka mocno trzyma wartość tamtej kapsuły. Myślę, że ona jest dosyć niezagrożona, jeżeli chodzi o kapsułkę, jak i o samą naklejkę Roxa. Teraz jeszcze co do samych naklejek, to no wiadomo, kapsuł jeszcze nie ma, ale wydaje mi się, że na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent te naklejki już zostaną bez zmian, będą bez tła. Bo po prostu wystarczy sobie sprawdzić, jakie pamiątki dostajemy. Mamy pamiątki z naklejkami bez tła. Tutaj jest Ecstatic, Ecstatic i Cloud nine. Cloud nine to wygląda w ogóle jak taka kupa, ten gold, taki jakiś chudy, jakiś taki niedorobiony, ale nieważne. <clears throat> Więc dlatego wydaje mi się, że te naklejki już raczej się nie zmienią. I teraz jeszcze krótko spróbujmy pomyśleć, czy cena, jak wyjdą kapsułki, to czy ceny mogą spaść, czy mogą wzrosnąć, będą się trzymać na, na jednym poziomie. Osobiście tak sobie myślałem, że no są te liki i tak da-, dalej, rynek trochę zareagował. Okej, ceny pospadały te dwadzieścia procent, w niektórych przypadkach, nie wiem, jakieś trzydzieści procent, gdzieś tam dziesięć procent, gdzieś tam się trzyma w miejscu. Wydawałoby się, że sytuacja jest stabilna, ale tak sobie myślałem, no załóżmy, nie wiem, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent ludzi grających w Counter-Strike'a no interesuje się też tym Counter-Strike'em poza tylko C S-em, czyli jakiś tam YouTube, Twitter i tak dalej, ale zos-, zostaje zawsze jakaś ta grupa, nie wiem, trzydzieści do czterdziestu procent, nie wiem ile może być tych osób, które no po prostu wchodzi w C S-a, wychodzi, ma to wszystko w dupie. Więc jeżeli dostaniemy naklejki bez tła, powiedzmy, że niektórzy nawet nie wiedzą, że jest Major teraz rozgrywany i zobaczą, że mogą sobie kupić te kapsułki, no to na pewno jest jakieś grono osób, które po prostu o tym wszystkim nie wie, no i możemy się spodziewać tego, że te ceny jeszcze mogą spaść, bo co załóżmy mieli nakupowane, trzymają sobie, nie wiem, zobaczą Kopenhagę, wow, kupujemy, dobra. Dlatego wydaje mi się, że te ceny mogą jeszcze trochę spaść. Nie sądziłbym, że to będą jakieś duże spadki, raczej bym się nastawiał na jakieś małe. No i jest jeszcze druga opcja, wydaje mi się, że trochę mniej prawdopodobna, no bo już raczej każdy wie, jakie te naklejki będą, jeżeli ktoś się tym interesuje, inwestorzy i tak dalej, ale jest jakiś tam cień szansy, że jak ludzie zobaczą, że to jednak są końcowe naklejki i one są takie średnie porównując do poprzednich eventów, no to zaczną kupować poprzednie eventy i jakimś cudem może mieć wzrosty. Ale na to bym się nie nastawiał, jakiś tam mały procencik szansy jest, ale no nieduży. No i tak właściwie podsumowałbym obecną sytuację. Mam nadzieję, że dostaniemy już te kapsułki przed Elimination Stage. Byłoby fajnie. Standardowo zapraszam jeszcze na Twittera, tutaj wstawiam no jakieś najszybsze info, jak coś zobaczę, tutaj też, e, dodaję odcinki, kiedy wejdą. Ogólnie zapraszam, można śledzić. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę i siemano.